Żyjemy w przyspieszonym świecie, w którym zewnętrzne i wewnętrzne presje popychają nas każdego dnia w stan ciągłego niepokoju. Media społecznościowe, zobowiązania, presja na produkcję, osiąganie celów i bycie kimś cały czas, wszystko to się kumuluje, aż nadejdzie moment, w którym nie jesteśmy już w stanie usłyszeć tego, co naprawdę ważne, nasz własny umysł, nasza cisza. Może czujesz się tak teraz. Zmęczony, przytłoczony, szukający odpowiedzi na zewnątrz, próbujący znaleźć sens, kierunek, coś, co przyniesie ulgę w ciężarze, który nosisz. A co jeśli powiem ci, że ta ulga, ten spokój, ten cel, który wydaje się tak odległy, może zacząć się w tobie? I więcej, że od tysięcy lat pradawne nauki pokazywały drogę do tego? Dziś zanurzymy się w starożytną mądrość, która pozostaje tak żywa i potężna, jak w dniu, w którym powstała, nauki buddyjskie. Bardziej niż filozofia czy religia, buddyzm jest dla wielu praktycznym przewodnikiem, jak żyć z większą obecnością, większą świadomością i większym pokojem. W tym filmie poznasz dziesięć głębokich nauk buddyjskich, które mogą odmienić sposób, w jaki patrzysz na życie, cierpienie, emocje i wyzwania codzienności. Są to proste, ale niezwykle potężne wiadomości, które potrafią uspokoić najbardziej zaniepokojony umysł i ponownie zapalić światło prawdziwego celu. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś teraz na swojej drodze, czy w chaosie, czy szukasz równowagi, ten materiał jest dla ciebie. Tutaj znajdziesz słowa, które przyjmują, refleksje, które budzą i drogi, które prowadzą do wewnątrz. Bo to w tobie kryje się prawdziwy spokój. A czasami wszystko, co musimy zrobić, to uciszyć umysł, by usłyszeć, co dusza próbuje powiedzieć. Zrób głęboki oddech. Pozwól, by hałas świata pozostał na zewnątrz. I dołącz do mnie w tej podróży spokoju, mądrości i ponownego połączenia. Zanim zaczniemy tę podróż spokoju i mądrości, skorzystaj i subskrybuj kanał. Tutaj znajdziesz treści, które karmią umysł, dotykają serca i pomagają wprowadzić więcej lekkości do twojego codziennego życia. Więc włącz dzwoneczek, aby niczego nie przegapić i dołącz do tej społeczności, która, podobnie jak ty, szuka więcej sensu, więcej pokoju i więcej obecności. Czy zauważyłeś, jak największe bóle w twoim życiu były również momentami, w których najbardziej się rozwinąłeś? Buddyzm naucza tego, że za każdym bólem, każdą stratą, każdą rozczarowaniem kryje się nasiona. Nasiono przemiany. Wyobraź sobie rzekę. Nie zatrzymuje się, gdy napotyka kamienie. Tańczy wokół nich. Tworzy łajri, zakręty, piękno. Takimi są nasze przeszkody, nie po to, by nas zatrzymać, ale po to, by nas ukształtować, wygładzić, wzmocnić. Im bardziej próbujemy walczyć z nurtem życia, tym bardziej się męczymy. Ale kiedy puszczamy, kiedy ufamy, odkrywamy siłę, o której nie wiedzieliśmy, że istnieje. Ból nas uczy.
Straty nas odsłaniają. Trudne osoby, które pojawiają się na naszej drodze? To nie są przypadki. To nauczyciele w przebraniu. Odsłaniają nasze cienie, testują naszą cierpliwość i czynią nas bardziej ludzkimi. Każdy prosty moment, uścisk, zachód słońca, cisza między dwoma słowami, niesie ze sobą cud życia. Nadzwyczajne tkwi w zwyczajnym. Prawdziwe oświecenie nie znajduje się w wielkich gestach, ale w obecności. W teraz. Tak, tracimy rzeczy. Tracimy ludzi. I tak, boli. Ale buddyzm pokazuje nam, że wszystko się zmienia. Wszystko mija. Wszystko się przekształca. Łzy nawadniają glebę, na której kwitną nowe zrozumienia. Koniec? Zawsze jest ukrytym początkiem. A ta książka, która wpadła ci w ręce w odpowiednim momencie? Ta rozmowa, którą usłyszałeś przypadkiem i odpowiedziała ci na wszystko, czego potrzebowałeś? Przypadek? Może. Ale wszechświat szeptał. Życie mówi. Synchroniczność to język przeznaczenia. Nawet w najciemniejszych nocach, kiedy wszystko wydaje się bez sensu, to tam, w tym dokładnym punkcie, zaczyna kiełkować nasiona. Życie pisze prosto, tak. Ale pisze krzywymi liniami. I dopiero później, patrząc wstecz, wszystko nabiera sensu. Każda strata nas przygotowuje. Każdy błąd nas uczy. Każdy nowy początek przybliża nas do naszej prawdy. Akceptacja to nie słabość. To odwaga. To spojrzenie w rzeczywistość z szeroko otwartymi oczami i powiedzenie, tak to jest. I będę z tym rosnąć. Buddyzm pokazuje nam nietrwałość. Nic nie trwa wiecznie. I to właśnie dlatego wszystko ma wartość. Gdyby zachód słońca trwał godziny, przestałby być magiczny. Gdyby życie było wieczne, nie miałoby pilności. Sekret? Puszczenie. Puszczenie kontroli. Oczekiwań. Przywiązania. Bo kiedy trzymasz za mocno, tracisz przepływ. Ale kiedy puszczasz, życie cię zaskoczy. Kochać to puszczać. Żyć to puszczać. Być to puszczać. I nie, to nie jest poddanie się. To zaufanie. To oddanie. To tańczyć z życiem, zamiast próbować je kontrolować. Pokój nie tkwi w tym, co osiągniesz. Tkwi w tym, jak żyjesz teraz. Bo na koniec, to teraz jest wszystkim, co istnieje. Ten moment. Ten oddech. Ta sekunda. Natura nie walczy z zmianą. Bambas się wygina, rzeka się dostosowuje, kwiat rozkwita tylko dziś. Możemy się od nich uczyć. Oddychaj. Poczuj. To jedyny prawdziwy czas, który masz. Przeszłość to wspomnienie. Przyszłość to wyobraźnia.
Ale teraźniejszość to prezent. Życie to nie coś, co kontrolujesz. To coś, co żyjesz. Co czujesz. Co szanujesz. A w momencie, gdy przestajesz z nią walczyć, odkrywasz, że już jesteś na właściwej drodze. Akceptuj. Puszczaj. Bądź świadkiem. Bo wszystko, czego potrzebujesz, już tu jest. Nie musisz biegać. Życie to nie linia mety. To taniec. Czasem powolny, czasem intensywny. Ale zawsze pełen nauk. Kiedy zwalniasz, zaczynasz dostrzegać piękno w szczegółach. W wietrze, który dotyka twarzy. W uśmiechu nieznajomego. W prostym fakcie bycia tutaj, teraz. Przestań szukać perfekcji. Ona nie istnieje poza opowieściami, które tworzymy w umyśle. To, co realne, jest niedoskonałe. Jest pełne błędów, potknięć i nowych początków. I właśnie tam tkwi piękno, w niedoskonałości, która czyni nas ludźmi, w wrażliwości, która łączy nas wszystkich. Nie musisz być silny cały czas. Możesz płakać. Możesz być zmęczony. Możesz zatrzymać się. Tylko nie rezygnuj z siebie. Bo nawet w dniach, kiedy wszystko wydaje się ciemne, w tobie jest światło, które nigdy nie gaśnie. Czasami słabe, prawie niewidoczne, ale zawsze zapalone. A jeśli nikt nie zobaczy tego, co nosisz w sobie, to w porządku. Ty wiesz. I to wystarczy. Twoja droga jest twoja. Twój proces jest święty. Nie musi być zrozumiany, tylko przeżyty. Oddychaj. Puszczaj. Oddaj się. Życie zna drogę. Zaufaj trochę więcej. Zaufaj sobie. Zaufaj czasowi. Zaufaj ciszy. Czasami to w ciszy odpowiedzi krzyczą najgłośniej. A gdy wszystko stanie się za dużo, wróć do prostoty. Gorąca kawa. Długi prysznic. Szczery uścisk. Zachód słońca. Prostota leczy. Obecność leczy. Miłość, nawet w małych dawkach, leczy. Uczysz się. Rośniesz. Stajesz się. I to już jest piękne. Na końcu wszystko, co naprawdę się liczy, to ile udało ci się być obecnym. Ile pozwoliłeś sobie poczuć, nauczyć się, kochać i być kochanym. Życie nie wymaga od ciebie nierealnych celów, ani nie oczekuje, że będziesz kimś, kim nie jesteś. Życie chce, byś obudził się. Byś dostrzegł, że nawet w chaosie jest dostępny pokój. Że nawet w bólu jest przestrzeń, by zakwitnąć. Może wielką lekcją tego wszystkiego jest nauczenie się przyjmowania siebie. Przestań walczyć z tym, co czujesz, co żyjesz, co jesteś. Ponieważ cierpienie często wynika z oporu.
Kiedy puszczasz, kiedy akceptujesz, kiedy przestajesz walczyć z tym, czego nie możesz kontrolować, dzieje się coś magicznego, pojawia się pokój. Nie dlatego, że wszystko stało się idealne, ale dlatego, że przestałeś się wyczerpywać, próbując zmienić to, co nie zależy tylko od ciebie. I tam zaczyna się prawdziwa wolność. Kiedy rozumiesz, że nie musisz czekać, aż wszystko się ułoży, żeby zacząć żyć z większą lekkością. Możesz wybrać teraz. Wybrać głębszy oddech. Mówić z większą delikatnością. Działać z większą świadomością. Kochać z większą obecnością. Żyć z większą prawdą. Życie to teraz. Zawsze było. To nie to, co zostało w tyle, ani to, co jeszcze przyjdzie. To ten moment, ta sekunda, która przechodzi, podczas gdy czytasz te słowa. Ten święty moment, który nigdy już się nie powtórzy. I kiedy to zrozumiesz, nawet najprostsze dni nabierają blasku. Nawet najzwyklejsze chwile stają się wyjątkowe. Jesteś częścią całości. Częścią wszechświata, żyjącą ludzkim doświadczeniem. I tylko z tego powodu jesteś godny szacunku, miłości, troski. Twoje istnienie jest wyjątkowe. Niezrównane. Niezwykle cenne. Więc idź. W swoim rytmie. Z własnymi krokami. Z własnymi pauzami. Z własnymi milczeniami. Nie jesteś spóźniony. Nie jesteś zagubiony. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być, by nauczyć się tego, czego musisz się nauczyć. Zaufaj. Wszystko się układa, nawet gdy wydaje się być bałaganem. Życie jest mądre. A ty jesteś silniejszy, niż myślisz. A kiedy zapomnisz o tym, wróć. Wróć do siebie. Wróć do teraz. Wróć do esencji. Ponieważ wszystko, czego szukasz, już jest w tobie.